Czas na gości Radia Jard, a ze mną w studiu są sierżant sztabowy Malwina Trochimczuk, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Białymstoku oraz młodszy aspirant Marzena Czerniawska z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już jutro, 1 listopada, przypada uroczystość Wszystkich Świętych, w związku z czym kierowcy powinni liczyć się ze wzmożoną kontrolą ze strony policji na drogach całego regionu. Jak to będzie wyglądać?
Oczywiście, że policjanci będą właśnie prowadzili wzmożone kontrole, nie tylko prędkości, ale oczywiście i stanu trzeźwości, i nieprawidłowego zachowania kierowców wobec pieszych, szczególnie w rejonie cmentarzy, na drogach dojazdowych. Wszystko po to, aby i piesi, i kierujący czuli się bezpiecznie w drodze właśnie na cmentarze, na duże nekropolie. Będą reagować na wszystkie wykroczenia niezgodne z przepisami ruchu drogowego.
Warto pamiętać, że wybierając się w taką czy krótszą, czy dalszą podróż, zawsze należy wsiadać za kierownicę trzeźwym, wypoczętym. Nigdy się nie spożywa, wsiadając za kółko, nigdy nie spożywa się alkoholu. Policjanci będą to weryfikować, będą policjanci sprawdzać zarówno naszą trzeźwość, trzeźwość kierowców, ale również to, czy nie popełniają innych wykroczeń, na przykład przekraczanie prędkości. Wszystko po to, aby w sposób bezpieczny dotrzeć, odwiedzić groby swoich bliskich.
Przed nami Dzień Wszystkich Świętych, co będzie wiązało się w Białymstoku ze zmienioną organizacją ruchu wokół cmentarzy. Z jakimi utrudnieniami mogą liczyć się kierowcy?
No rzeczywiście będzie zmieniona organizacja ruchu, ale to wszystko po to, żeby pieszym i kierującym w sposób bezpieczny ułatwić dotarcie właśnie do tych miejsc w okolicy cmentarzy, tak? W miejscach najbardziej newralgicznych właśnie policjanci będą kierować ruchem. Należy się właśnie słuchać do zaleceń i wskazówek, które będą pokazywać. I to w znacznym stopniu ułatwi nam podróżowanie, a także i samochodem, i oczywiście dla osób pieszych.
Kiedy odwiedzamy groby bliskich na cmentarzach, to niestety jest też doskonała okazja dla kieszonkowców, jak uchronić się przed taką kradzieżą.
Zgadza się, okres Wszystkich Świętych to czas, kiedy to jest czas zadumy, czas zamyślenia, ale niejednokrotnie i takiego roztargnienia. Dlatego pamiętać należy o tym, żeby odwiedzając groby bliskich, nie zostawiać czy też na grobach, czy na ławkach swoich płaszczy, dokumentów. Mogą stać się łupem złodziei, którzy tak naprawdę tylko czyhają na takie sytuacje. Podobnie podczas poruszania się komunikacją miejską należy pamiętać o tym, aby wszelkie dokumenty, pieniądze trzymać blisko siebie, trzymać schowane nawet w części wewnętrznej płaszcza.
Z uwagi właśnie na utrudnienia w rejonie cmentarzy. Może warto przemyśleć, jak my tam chcemy dotrzeć. Może warto skorzystać właśnie z transportu publicznego, co nam ułatwi wszystkim i dojazd, zmniejszy na pewno natężenie ruchu. I w tym transporcie publicznym też należy zwracać właśnie uwagę na swoje portfele, na swoje kieszenie, żeby wszystko trzymać gdzieś tam w zasięgu ręki, żeby nic się niepowołanego z takimi dokumentami i pieniędzmi ewentualnie nie stało.
Warto też zwrócić uwagę na to, ile ze sobą zabieramy gotówki. Najlepiej, żeby to nie były jakieś duże kwoty. Warto też przemyśleć, ile byśmy faktycznie potrzebowali tych pieniędzy, tak żeby w razie kontaktu z takim złodziejem, żeby po prostu nie stracić dużych pieniędzy. Też należy pamiętać o tym, okres Wszystkich Świętych to taki czas, kiedy poruszamy się nie tylko po terenie miasta, powiatu, ale także po terenie całego kraju. Opuszczając dom, opuszczając miejsce zamieszkania, warto pamiętać o tym, żeby zamknąć wszystkie okna, zamknąć wszystkie drzwi, pomieszczenia gospodarcze, zwrócić uwagę na to, czy woda jest na przykład zakręcona. Warto również poprosić zaprzyjaźnionego sąsiada, jeżeli taki sąsiad zostaje w domu, żeby zwrócił uwagę na nasze miejsce zamieszkania.
Wiemy już zatem, z jakimi utrudnieniami możemy liczyć się w Dniu Wszystkich Świętych w Białymstoku, a także jak uchronić się przed kradzieżą. Natomiast teraz chciałam zmienić temat i korzystając z okazji, że panie odwiedziły nasze studio, zapytać o coś innego, dlatego że w miniony weekend mieliśmy zmianę czasu i to wiąże się z tym, że no, te dni są jeszcze krótsze, coraz wcześniej robi się ciemno i mam wrażenie, że to, o czym wszyscy ciągle zapominamy, to jest noszenie odblasków. To jest bardzo ważne. Dlaczego?
To prawda, właśnie jesienna pogoda wpływa niekorzystnie na warunki też i podróżowania, i poruszania się, nie tylko przez kierujących, ale także przez osoby piesze. Wcześniej robi się ciemno, jesteśmy mniej widoczni, dlatego zachęcamy bardzo wszystkich serdecznie, nie tylko osoby piesze, nie tylko osoby starsze, ale i młodzież, i dzieci do noszenia elementów odblaskowych, które umieszczone w sposób widoczny znacznie ułatwiają widoczność. Kierujący samochodem z większej odległości może spostrzec taką osobę niż osobę, która odblasku takiego nie ma.
Warto też zaznaczyć, że obowiązek noszenia odblasków to jest noszenie odblasków poza obszarem zabudowanym, jednak warto takie odblaski nosić również w mieście, kiedy ta pogoda jest bardzo zła, deszczowa, mglista.
Pojazdy, które oświetlają jezdnię niejednokrotnie, bardzo często osoby teraz jesienią noszą ciemne ubrania, także po prostu nie widać ich nawet znajdujących się w rejonie przejścia dla pieszych, oczekujących na wejście. Dlatego takie odblaski warto zakładać również w obszarze zabudowanym.
Dokładnie tak, jak głosi słynne powiedzenie, przezorny zawsze ubezpieczony. No właśnie, chciałam poruszyć jeszcze jeden temat, dlatego że w ostatnim czasie w naszym regionie doszło do dwóch groźnych wypadków z udziałem dzikich zwierząt. Takie zderzenie auta osobowego z dzikim zwierzęciem no może skończyć się tragicznie w skutkach. Jak się przed tym uchronić? O czym kierowcy powinni pamiętać, kiedy poruszają się po tych drogach, które znajdują się w bezpośrednim sąsiedztwie lasu?
Jadąc właśnie przez taki zalesiony obszar, warto też zwrócić uwagę na to, czy są znaki ostrzegające nas właśnie przed migracją, poruszaniem się takiej dzikiej zwierzyny. Warto w takich miejscach zmniejszyć tą prędkość, obserwować pobocze, zwracać uwagę na to właśnie, co się dzieje po naszej prawej, po naszej lewej stronie. Tym bardziej, kiedy warunki drogowe, warunki atmosferyczne są po prostu złe, jest mglisto, jest deszczowo. Warto obserwować to pobocze, aby ten dziki zwierz, który może w każdej chwili wbiec na drogę, powinniśmy jechać właśnie z taką prędkością, aby w sposób możliwy, w sposób bezpieczny wyhamować przed takim zwierzęciem.
Mam nadzieję, że już do tego typu wypadków w naszym regionie dochodzić nie będzie. Bardzo dziękuję paniom za dzisiejszą wizytę w naszym studiu, za to, że podzieliły się panie z nami, z naszymi słuchaczami tymi informacjami.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Moimi Państwa gośćmi w studiu Radia Jard były sierżant sztabowy Malwina Trochimczuk, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Białymstoku oraz młodszy aspirant Marzena Czerniawska z Wydziału Ruchu Drogowego.